Rola rzeczników patentowych jako wsparcia dla przedsiębiorców jest bardzo istotna. Rzecznicy patentowi zajmują się wsparciem z dziedziny własności intelektualnej i powinni być jednym z takich pierwszych kontaktów, do których udają się przedsiębiorcy, czy to żeby zabezpieczyć swoją markę, czy innowacyjny produkt, no żeby nie wprowadzać nic na rynek bez zabezpieczenia, bo jednak inwestują, prawda, w te produkty, w marki. Od rzeczników patentowych zależy kwestia doradztwa, kwestia przygotowania odpowiedniej strategii zabezpieczenia właśnie marki, produktu. Zależy od nich to, czy prawa zostaną dobrze zabezpieczone. Jakby to rzecznik doradza, jak to zrobić, jak przeprowadzić cały proces, co i na którym etapie należy przygotować. Tak? Czyli jeżeli mówimy na przykład o innowacyjnym produkcie, o jakimś nowym leku, to od rzecznika zależy, jak później dana firma będzie czerpać zyski, czy ten produkt będzie zabezpieczony odpowiednio. W Polsce jest około 1000 rzeczników patentowych, a dla porównania we Francji jest podobnie. Przy czym u nas rzecznik patentowy to jest osoba, która zajmuje się zarówno kwestiami technicznymi, jak i kwestiami prawnymi. W niektórych krajach to jest podzielone na rzecznika pełnomocnika do spraw patentów, czyli do tych kwestii bardziej technicznych, do wynalazków, i do spraw znaków czy wzorów przemysłowych. Zainteresowanie młodych ludzi aplikacją rzecznikowską to dość trudna kwestia, dlatego że wiele osób wciąż jeszcze nie wie o tym zawodzie. Ja sama dowiedziałam się o istnieniu zawodu rzecznika patentowego dopiero jak kończyłam studia prawnicze. I to jest też coś, na czym nam bardzo zależy jako Polskiej Izbie Rzeczników Patentowych, żeby upowszechnić wiedzę o zawodzie rzecznika patentowego i o aplikacji rzecznikowskiej, bo często jest tak, że na przykład jeździmy, rozmawiamy ze studentami, oni się dowiadują, że jest taki zawód rzecznika patentowego, że mogą odbyć aplikację rzecznikowską i mówią: wow, to jest coś dla mnie. Także wydaje mi się, że zainteresowanie wśród tych osób, które już wiedzą, jest dość duże. Natomiast my musimy się zająć jeszcze upowszechnianiem tej wiedzy o tym, że taką aplikację można odbyć. Osoby, dla których zawód rzecznika patentowego i aplikacja rzecznikowska mogą być interesujące, to przede wszystkim osoby z wykształceniem technicznym lub prawniczym. Ale tak jak mamy wpisane w ustawie, aplikacja rzecznikowska czy zawód rzecznika jest otwarty także na osoby z innym przydatnym wykształceniem. I tak mamy wśród rzeczników patentowych osoby też po administracji, po ekonomii, które w którymś momencie się po prostu związały, czy to z kwestiami ochrony marki, czy z kwestiami ochrony wynalazków. I ten zawód je zainteresował. Tak? Tu jest bardzo wiele różnych aspektów, z których można sobie wybrać swoje zajęcie. Także jest otwarte przede wszystkim dla osób ciekawych świata, dla osób lubiących pracę niemonotonną, pracę, która trochę jest wyzwaniem, ale też daje bardzo dużo satysfakcji.